Halo, halo, dzień dobry. Dzisiejszy filmik tak naprawdę adresuję tylko do pań, bo no w ciągu kilku dni dosłownie kilka rozmów o tym, jaki mamy problem, nie? <laughs> Teraz zrobiło się znowu gorąco i następuje zatrzymanie wody w organizmie, opuchnięcia, obrzęki i w ogóle do bani. No i kiedy to się dzieje? To się dzieje przed krwawieniem, przed okresem, tak? I bardzo, bardzo dużo kobiet ma tendencję do zatrzymania wody w organizmie właśnie do tych obrzęków. Oprócz tego, że matka natura <laughs> podarowała nam zmiany nastrojów, jakieś ciągoty do jedzenia słodyczy, tak? Bóle głowy, no to do tego wszystkiego fatalnie, naprawdę fatalnie czujemy się, kiedy pojawiają się właśnie te obrzęki. Co więcej, no potrafimy mieć na wadze dwa cztery kilogramy <laughs> więcej i ja proponuję, żeby się tym nie przejmować, to na pewno, przepraszam, mi się tu huśta, ale no też można podjąć próbę, bo to jest tak duży dyskomfort, że można z żywieniowego punktu widzenia sobie próbować z tym poradzić. Co tu się dzieje? Tutaj oczywiście no, hormony, tak, powodują taką, a nie inną sytuację, ale zwłaszcza dwa hormony płciowe, wazopresyna i aldosteron. Wazopresyna to jest taki hormon płciowy, który ma, jakby to powiedzieć, koligację do receptorów w nerkach i powoduje jakby zatrzymanie wody, a inaczej mówiąc uniemożliwia wydalanie wody z organizmu, tak? Gdzieś tutaj ta blokada następuje i to jest pierwszy, pierwszy powód, tak? Tego, że hormony szaleją i co się dzieje? Puchniemy. Drugi, czyli aldosteron, też ma taką właściwość, która powoduje, że cząsteczki wody wiążą się z sodem, no i tym oto sposobem pozostają w naszym, w naszym organizmie, powodując nadmiar, jakby te obrzęki, nadmiar wody w organizmie. No i oczywiście można sięgnąć po tabletki, ale no zanim to zrobicie, dziewczyny, <laughs> to naprawdę polecam przetestowanie prostych, prostej, prostych zasad. Po pierwsze, organizm zatrzymuje znacznie łatwiej wodę w organizmie, jeśli tej wody nie dostarczamy w odpowiedniej ilości. Odpowiednia ilość, ja wiem, że mamy z tym kłopot. Macie, bo ja piję. Macie z tym kłopot. Wypijanie dwóch, dwóch i pół litra wody, zwłaszcza przed miesiączką, przed krwawieniem, zwłaszcza przy tendencjach do zatrzymywania, do zatrzymywania wody w organizmie, to jest w ogóle obligo, tego się trzeba nauczyć. A o znaczeniu picia wody to ja mówiłam wielokrotnie, nie? <laughs> Więc jakby to jest kolejny powód, dla którego, przepraszam, jeśli to się huśta, dla którego warto pić wodę. Co więcej, ta woda powinna być niskosodowa. Mineralna niskosodowa, po to właśnie, żeby tej, tego sodu było jak najmniej, ze względu na ten na tą właściwość hormonu aldosteronu, który potrafi wiązać cząsteczki wody i je zatrzymywać w organizmie. Oprócz tego oczywiście, jeśli mówimy o sodzie, no to wszystkie miłośniczki soli muszą sól <laughs> odstawić, tak? Nie wolno jeść również wysoko przetworzonego jedzenia, w ogóle nie powinno się jeść takiego jedzenia, ale w te dni tym bardziej, tak? Bo tam naprawdę soli jest bardzo, bardzo dużo. Ale odłożenie, pożegnanie się z solą i zastąpienie jej przyprawami, no to jest, to jest właśnie dobre, dobre rozwiązanie. Warto również pomyśleć o tym, żeby jeść produkty bogate w potas. I mamy kapitalny czas w tej chwili, tak? Bo zaczynają się upały, ale mamy też kolorowo na targowiskach. Warzywa zawierają, moje drogie kobiety, bardzo dużo potasu, tak? Pomidory, szparagi, pietruszka, seler, tak? Marchewka. No przecież to jest czas, żeby, żeby po nie sięgać, czyli jedzmy warzywa, jedzmy też owoce, które, które zawierają nie tylko potas, ale zawierają sporo witaminy C, która uszczelnia jelita, co jest bardzo ważne, ale również owoce, które mają właściwości diuretyczne, czyli pozwalające na wydalanie nadmiaru wody z organizmu. I mamy takie owoce teraz, no bo już nie powiem mojej miłości do pietruszki zielonej, <laughs> tak, no to wiadomo, ale bo zaczęłam o owocach, ale jeszcze chciałam powiedzieć o szparagach, oczywiście o tym selerze, o marchewce, tak, jedzmy to, o brokułach, jak najbardziej, bakłażan, tak, to jest coś, co teraz, kiedy mamy kłopot i pojawiają się obrzęki, jeść się powinno, ale również owoce, które są w tej chwili, które są fajnymi diuretykami, czyli jeszcze raz powtórzę, wspierają wydalanie wody z organizmu. I to jest arbuz, to są truskawki, to są czereśnie, to, to są wiśnie. Tak, jak najbardziej, proszę, jagody, borówki, jedzcie to, bo to też będzie Was wspierało. Co jeszcze warto zrobić dla siebie? Warto absolutnie pomyśleć, aha, bo powiedziałam, żeby nie pić, nie wiem, czy powiedziałam, ale to powiem, <laughs> żeby odstawić kawę, tak? Produkty z kofeiną. I kawa jedna w ciągu dnia wystarczy. Naprawdę, jeśli masz ten problem z obrzękiem, to odstaw kawę, wypij jedną i nie więcej, a zacznij pić na przykład herbatę z pokrzywy i poczuj się lepiej. Bardzo, bardzo polecam zwrócenie na to, na to uwagę, bo to ma kolosalne, kolosalne znaczenie. No i dostajemy, że tak powiem, w prezencie od Matki Natury takie, a nie inne, no niestety uprzykrzające objawy w okresie tym poprzedzającym miesiączkę, ale możemy sobie z tym poradzić. Jeśli to Wam się przyda, no to bardzo proszę, jeśli uznajecie, że, że mówię z sensem, to to udostępnijcie. Zapraszam do polubienia mojego kanału na YouTubie. No i wszystkiego dobrego. Jak najmniej, jak najmniej takich dolegliwości. Wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam.